Gekony, węże, jaszczurki, żółwie, kameleony, pająki. Miłośnicy tych niecodziennych okazów mogli zobaczyć na żywo te rzadko występujące w Polsce gatunki zwierząt w hali Miejskiego Ośrodka Sportu i Rekreacji w Tarnobrzegu. Za sprawą dwudniowych targów terrarystycznych Egzotikarium lokalnie hala Mosiru zamieniła się w miejsce spotkań z egzotycznymi zwierzętami, gdzie zgromadziły się gatunki z całego świata.
Różnorakie, różnorodne, różnokolorowe, odmian kolorystycznych nawet z jednego gatunku jest chyba nawet kilkaset, jak na przykład z takich typowych, dosyć klasycznych odmian, jak na przykład gekon orzęsiony, bardzo popularny zwierzę terrarystyczne trzymane u nas w domu, czy to pyton królewski. Ich odmian kolorystycznych to jest chyba, nie wiem, z 200, z 300, od białego po czarne, po różnokolorowe, wyglądają jak klauny, wyglądają jak dzieci, naprawdę różnorakie. Zwierząt w terrarystyce jest naprawdę ogrom. Mi się wydaje, że nawet jest więcej niż wszystkich ludzi żyjących na Ziemi.
Stoiska przyciągały dorosłych i dzieci. Każdy mógł nie tylko podziwiać niezwykłe gatunki gadów, płazów i bezkręgowców, ale również je zakupić. Wzrok przyciągały m.in. lotopałanki, różnorodne odmiany gekonów orzęsionych i lamparcich, węże zbożowe, największy na świecie biczyko-odwłokowiec, ptasznik blond, pyton królewski, pustynny skorpion z Arizony.
Takie wyjątki, wyjątki, wyjątkowe, no to na przykład tejo argentyńskie. To już jest drapieżnik. On dorasta do około 1,5 metra. Je głównie mięsko, jak i owoce i roślinki. Też takim niespotykanym zwierzakiem na giełdach terrarystycznych to jest na przykład legwan niebieski, którego mam na ramieniu, jak i nawet agama kołnierzasta, która wygląda troszkę jak dinozaur.
Hodowcy przekonywali, że z niektórymi zwierzętami można się nawet zaprzyjaźnić, jak chociażby z legwanami.
One dorastają, tak jak wcześniej wspomniałem, do 1,5 metra i to jest dopiero taki berbeć, co dopiero wyszedł z pieluchy, tak? Jego na spokojnie można sobie wychować, odchować, zobaczyć, co on je, jak się zachowuje, jaki ma temperament, jaki charakter. Taka oto jaszczurka dorasta nawet do 1,5 metra, a żywi się tylko i wyłącznie roślinkami i owocami. Spokojne zwierzątko, potulne, jest traktowane jak pies. Nawet na internecie można sobie dokupić szelki dla takich oto zwierzątek, żeby mogły z nami chodzić i delektować się w piękną pogodę, napawać się witaminą D3 ze słońca.
Targi były doskonałą okazją do tego, by z bliska poznać fascynujący świat egzotyki i dowiedzieć się nieco więcej o tych niezwykłych stworzeniach, poznać ich zwyczaje i wymagania, o czym chętnie opowiadali hodowcy.